Witam w specjalnym odcinku T S C. Przeprowadzę wywiad z The Frassy. Zapraszam. Jak dowiedziałaś się o sim serialach?
Hmm, to był przypadek, po prostu weszłam na YouTube i zobaczyłam jakieś tam produkcje. Na początku oglądałam zwykłe filmiki, a potem dopiero odkryłam seriale. No i postanowiłam kręcić. Ja też.
Czy miałaś jakieś problemy podczas kręcenia pierwszych sim produkcji?
Hmm, no zawsze się jakieś zdarzają, szczególnie na początku, gdy moje produkcje były no małe i niedrogie, więc simowi aktorzy wtedy byli naprawdę wybredni. Trudno było jakoś pogodzić ze sobą sceny, każdy narzekał, nie chciał mnie słuchać, zajmowali się wszystkim innym. Oczywiście tam jakieś ruchy kamerą nie wychodziły, czasami scenariusz był niedopracowany, zawsze coś się zdarza, ale to są raczej drobne błędy, które można w fazie montowania usunąć.
Czy sama odkryłaś strony internetowe z dodatkami do The Sims?
No nie wszystkie, niektóre po prostu znajdowałam na forum, gdzieś tam w linkach na różnych blogach poświęconych tematyce The Sims dwa, inne gdzieś tam sama wpisywałam jakieś ciuszki, właśnie takie tajne strony, jest dużo takich mało znanych stron z naprawdę fajnymi ciuchami i z innych wywiadów właśnie słyszałam, że simowi reżyserzy nie chcą się dzielić tym linkami do tych stron, ale nie jest trudno znaleźć, wystarczy trochę przysiąść, poszperać i coś tam się na pewno znajdzie.
W jakim aktualnie programie montujesz seriale?
Aktualnie montuję w Sony Vegas Movie Studio dziesięć High Definition i na razie ten program mi się najbardziej podoba i najwięcej możliwości i no, najwięcej możliwości, co by tu jeszcze więcej dodać, po prostu jest super i polecam go wszystkim.
Czy planujesz jakieś większe produkcje sim seriali?
No cóż, w sumie to na razie nie wiem, czy planuję jakieś większe produkcje. Zaczęła, zaczęłam Co będzie to, zaczęłam yy, Gotowi na wszystko i moim aktualnym teraz serialem, nad którym pracuję, jest Dance Academy, no i trudno mi teraz tak określić, ile będzie odcinków, albo mam scenariusz już gdzieś tak na pięć. Zależy, czy będzie się podobać widzom i w ogóle. To w...
Skąd czerpiesz pomysły na seriale?
Hmm, pomysły czerpię z otoczenia. W sumie nie wiem, to mi po prostu jakoś tak samo. Oglądam może inne seriale simowe, jakoś, nie wiem, natycha mnie to. I <clears throat> wtedy mam pomysł i zaczynam kręcić. Jak kręcę w miarę tego, to czasami nawet bez scenariusza i to się tak samo rozwija.
To na tyle z wywiadu z The Frassy, a ja zapraszam na kolejny odcinek T S C, odcinek specjalny.
Just dance, gonna be okay. Da-da-do-do, just dance. Da-da-do-do, just dance, baby. Just dance. Da-da-do-do, gonna be okay. Just dance, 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 just dance.